Dzisiaj zamknięto już listę, ponieważ zgłosiło się 395 pań, co jest niewątpliwym sukcesem.
Tyle pań będzie brać udział w niezwykłej imprezie, która odbędzie się w auli Wyższej Szkoły Administracji w Bielsku-Białej 22 września.
No cóż, dla ducha, dla ciała, dla każdej pani coś się znajdzie. Będzie też pani Bosacka z TVN-u, która będzie mówiła o tym, jak właśnie te tajniki gotowania i co jeść, żeby być zdrowym, pięknym.
19 września odbyła się konferencja prasowa poprzedzająca Kongres Kobiet Podbeskidzia, który po raz trzeci organizowany jest w Bielsku-Białej. Konferencja odbyła się w biurze poselskim Mirosławy Nykiel, która po raz kolejny objęła kongres swoim patronatem.
Chciałabym ja zachęcić do wzięcia udziału wszystkich w tych głównych wykładach, bo mamy szczęście, że będziemy gościć wyjątkowych specjalistów.
Podczas kongresu odbywać się będą wykłady i panele dyskusyjne poświęcone m.in. tematyce zdrowia i aktywności fizycznej kobiet.
Oczywiście będziemy patrzeć na tą aktywność fizyczną okiem różnych ekspertów. Od kardiologa po instruktora fitness, po psychologa sportu, po panią, która zajmuje się masażem klasycznym, tak żeby jakoś całościowo móc kobietom zaproponować, jak należy dbać o zdrowie poprzez aktywność fizyczną.
Ważnym punktem programu kongresu jest wręczenie statuetki Perły Podbeskidzia, nagrody przeznaczonej dla osoby, która...
Swoim działaniem daje przykład innym, która mnóstwo swego wolnego czasu poświęca działalności społecznej na różnych szczeblach. Perła Podbeskidzia, taki tytuł otrzymuje ta pani. Podczas kongresu otrzyma przepiękną statuetkę, rzeźbę autorstwa pani Lidii Sztwiertni.
Tradycyjnie kongres zakończy się częścią artystyczną.
A w tym roku pomyślałyśmy nieco inaczej i zaprosiliśmy naszych aktorów Teatru Polskiego, którzy przygotują nam show na wesoło i nad tym pracują. Będzie to ich autorski pomysł. Nie znamy tutaj tajników ich scenariusza. Zobaczymy to wszystko w sobotę. Będziemy równie zaskoczone jak wszystkie panie.
Trzeci Kongres Kobiet Podbeskidzia, który odbędzie się 22 września, organizuje Stowarzyszenie Ewa Maja Krystyna Kobiety dla Kobiet.
Kobiety się zrelaksują, spotkają, zaprzyjaźnią, wymienią poglądami. My je poznamy, a one nas. I myślę, że to jest, jeszcze raz chciałam podkreślić, nasz wspólny sukces. Nie tylko nas jako organizatorów, ale również Was jako mediów, które nas reprezentują i popierają we wszystkich tych działaniach.